Cześć, cześć, dzień dobry. Jest 21:53. Ja jak zawsze nocny Marek, nie mogę spać, więc postanowiłam nagrać filmik pod zatytułowany Wojna, bo będziemy się bić między moimi <laughs> wyzwaniami. Ale najpierw zaczniemy od wyzwanka Bitwa Trójek Moniki, bez budżetu. Muszę sobie wziąć długopis. Ja to tak symbolicznie zrobiłam złotówkę, 2 złote, bo ja mam tyle wyzwań, że no nie starczy mi na wszystko pieniędzy, ale chociaż symbolicznie. 5, 3 i 2. Tym razem udało mi się wygrać z Moniką. 532, wygrywam złotówkę. Patrzcie, bym musiała sobie zrobić tu jeszcze kopertę. Czy ja mam jeszcze jakieś koperty? Mam. Dobra. Sięgam do mojego, o Jezu, żelazka. Po 3 złote. Dobra. Pyk. I pyk. I to by było tak. I teraz długo wyczekiwana przeze mnie gra od Moniki. Pyk. Strona tytułowa. Bingo. Mam nadzieję, że wszystko dobrze zakumałam i wszystko dobrze zrobię. A jak nie, to będzie tak po mojemu. Muszę sprawdzić, czy wy to widzicie. Widzicie, dobra. Pyk, pyk, pyk i pyk. To na razie odłożę. Dobra. Trochę potasuję. I losujemy. Może 3. Rzuć i odłóż sałatka. Znajdź i odłóż tuńczyk. Znajdź i odłóż ser żółty. Dobra. To teraz tak. Chwila prawdy. Najprostsze będzie znajdź i odłóż ser żółty. Ser żółty to mamy, gdzie to mamy? Tu. 3 złote. 3 złote, dodam 2, to będzie 5. 5.
3, dobra, nie będę szaleć. 5 zł. To wraca do puli. Ja sobie wspomogę kalkulatorem, no bo tak jak tu nie wykreślam, tylko tu wykreślam chyba, nie? A dobra, najwyżej będzie więcej kasy. Rzuć i odłóż. Sałatka owocowa. Sałatka owocowa. Rzuć dwiema kostkami. Dobra. To chyba wraca jeszcze. Rzuć dwiema kostkami. 3 i 4. Może tym. 3 i 4. 3 banany. Oj, ale koloruję brzydko. 3 i 4. Pyk. I pyk. Dobra, 3 i 4. Odłóż kwotę odpowiadającą ilości wylosowanych oczek, czyli mamy tak, plus 3 i plus 4, to już mamy 12. I znajdź i odłóż tuńczyk. Pół porcji za 4 zł. Czyli tu mamy 12. A jakbym chciała nie pół, a za 8, to co? To karta tak wraca do tego, czy nie? Nie wiadomo, nie? Dobra, to skreślę to pół porcji. To mam 16. Nie 16. 18 mi wyszło. Czemu? 4 plus 3 plus 4 plus tam było 3. Patrzcie, zakręciłam. 3 i 2, 5. No, 16, dobrze. Czemu mi kalkulator źle policzył, to nie wiem. Dobra, 16 zł. Ląduje do mojego pudełeczka. Pyk, pyk, pyk. Dobra, to odkładamy sobie na później. I teraz, kochani, będziemy się bić. Tu. Tu mam troszkę wyzwanek, które chciałabym już, muszę wstać, które chciałabym już kończyć pomału. Bo już mi się znudziły. Poczekajcie, wyciągnę tak. Zobaczymy, ile tego jest.
Nagrałam jeden filmik, gdzie zrobiłam wojnę na 20 wyzwań. Dlatego możecie zauważyć, że gdzieniegdzie przybyło pieniędzy. Jedno wyzwanko justynkowe zakończyłam i odłożyłam do mojego pudełeczka, natomiast tu wsadziłam nowe, ale niestety coś się stało z filmem, że nie mogłam go odtworzyć, go załadować na YouTube'a, więc no, muszę nagrywać jeszcze raz, ale już z nową kasą, no bo nie będę tego wszystkiego zmazywać. Więc mam trochę rozmienionych pieniędzy na drobne. Może nie wiem, czy wszystkie pieniądze dzisiaj rozłożymy. Jak nie, to zostawimy na kolejny filmik, ale no coś dzisiaj tu sobie pogramy. Mam nowe wyzwanka od Moniki bez budżetu. I teraz mamy 10 wyzwań, czyli tak, byśmy mogli zrobić zgubkę. O, i zgubka mnie ostatnio tak skroiła z pieniędzy, że tak powiem, 15, 12, 10, że tutaj już wylądowało 50 zł. Dobra, jakbym zrobiła tak i tak, to byście to widzieli. To przesunę. Zgubkę dam na koniec tu. Dobra, to nie, to zostanie. Co mam tu jeszcze podwójnie? Poczekajcie, to jest jedno. Może zrobię już teraz nie na 20, chociaż bardzo fajnie mi się rzucało, ale zrobię na 12. O, tak. Dobra. Tak. Będzie 12, będzie widać. 2, 4, 6, 2, 4, 6. Dobra, to wszystko wyciągnę. Tu na razie jedno justynkowe. Jedno takie. Takie. Jednego lwa wyciągniemy, bo ja jestem lew. Tak. Wakacje i ostatnie na pralkę. Tu gdzie jest najwięcej. Dobra. Widać, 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 widać. Dobra. Kostka 12. To rzucam. 8, 6, 8. Tu mamy... A, jeszcze długopis by się przydał jakiś.
Tak, tu mamy największe 5. To tak. Złotówka, 3 i 5. Dobra. 3. Tutaj może zrobimy za 2 złote. 2 złote. Cik, cik, cik. 2 złote. Ok. I 1. O, tu rzucamy kostką. Wszystko wyciągnęłam, tylko nie to. Tu rzucamy kostką sześciościenną i sprawdzamy w legendzie, ile musimy odłożyć do koperty. Szóstka to 1 złotych. Złoty. Dobra. To jest 9. Tu rzucamy kostką. Muszę chwilę pomyśleć, bo już patrzcie, tak długo nie ten, że zapomniałam. 4. 4, 2, 4. Tu zbieramy na meble. 1. O Jezu, nie tą kostką, kobietko. 6, 8. To tu. Piąteczka. Piąteczka tą. 6. 6 to jest zgubka. I znowu mnie dzisiaj zgubka skroi. Dam 15. Jak mam, to dam. Tak, dobra. 4. 4 to jest Justynka. Tu rzucamy, o Jezus, rzucamy kostką. 4. Jeszcze, oj, brzydko wyszło. Jeszcze jeden rzut i kończymy to wyzwanie. Dobra, 4 złote. 6. Znowu zgubka. I dobra, dyszkę. Dyszkę. Tak mi się spodobał motyw kawy, że postanowiłam zrobić kolejne wyzwania dla kawoszy. Ja mam jedno takie wyzwanko z kawą, takie trójdzielne, ale teraz zrobiłam takie pojedyncze do rzucania kostką, do wykreślania, jak to tam lubi. 12 to jest 2 złote i 1. 1 rzucamy kostką, 5. 5 to jest 3 złote.
Dobra, jeszcze parę pól tu nam zostało. 8. To jest dziewczynka. Dobra, to już mamy tylko dwójkę najwyższą. 7. 7 to jest mroczne. Tu rzucam kostką. 5. 5, ok. 1. Rzucam kostką. 1 to jest 5 złotych. 5. Mam jeszcze piątkę, mam. Dobra, nie tu. 12. 12 to jest 2 złote i to idzie na pralkę. 7 to jest mroczne. 2 złote. Patrzcie, jeszcze tylko dwa razy i też będziemy mogli wymienić to wyzwanko na nowe. 3. 3 to jest lew. Pyk, pyk, pyk. To jest 2 złote. 1 i 2. Te wyzwanka od Moniki jeszcze nie mają swojego przeznaczenia. O, od Justynki 3 złote. I kończymy to wyzwanie. Oj, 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 oj. Spadło mi. 3 złote. Dobra, to wyzwanie, tak jak tamto, policzę sobie, ile musi być i to wyzwanie pójdzie do ukończonych, a w międzyczasie wyciągnę sobie kolejne z tej serii. Tylko gdzie ja je tu mam, te justynkowe? Tu. Dobra. Dobra, to jedziemy dalej. Ten 12. 12 to jest na praleczkę 2 złote. 1, 2. 10. Tu mamy tu i tu rzucamy kostką sześciościenną. O, jedynka. Naprawdę. Dwójka. Dwójka to jest od zgubki, słoneczne wakacje. Tu odkładamy po złotówce. O, i znowu dwa. I znowu złotóweczka. Oj, to jest 50 groszy. To 12. Kolejne 2 złote. No i może jeszcze z 3 razy sobie rzucimy. 9. Tu rzucam kostką. 5. 5.
5, dobra, jeszcze 2, 8. Tu mogę sobie jeszcze rzucić kosteczką na tych trzech balonikach, więc spróbujmy. 2. Dobra, i jeszcze raz. Jeszcze raz mówiłam. Dobra, siódemka. Tu rzucam kostką sześciościenną 5. Dobra, ostatni raz. 3. 3 to jest lew. Pyk, pyk, pyk. I tu wpada 2 złote. Dobra. Czyli mamy tak 5, 9, 9. O, i tu mamy złotówkę, to ja zamienię to sobie na całą papierową dyszkę. Będziemy mieli do kolejnego filmiku z bitwą. Dobra, zgubka tu ma 2 i zgubka tu ma 27 razem dzisiaj. To jeszcze też nie ma swojego przeznaczenia, ale już tak pomału mam zapisane pomysły, na co to wydać, na co to przeznaczyć. A i w międzyczasie zapraszam <laughs> do odwiedzenia nowego kanału Lenela Rękodzieło i Budżetowanie. Bardzo fajny, sympatyczny głos. Polecam. Odwiedźcie, zostawcie suba. Tu mamy, czekajcie, tu mamy tak. 2, 4, 5 i 10. Wkładam papierowe. Tu jeszcze jeden rzut i kończymy. Mroczne. Dobra, teraz tu mamy dyszkę papierową wkładam. Tu już też nam na niewiele zostało. Pyk. Tak, i tu mamy akurat też dyszkę papierową. Dobrze. Tak, żałuję, że tamten filmik się nie udał. Szkoda, tak Wam powiem, że na 20 wyzwań to już jest wyczyn. 2, 4, 6, 8. Są tu jakieś drobne. 8. O, jest dyszka. I dyszka.
No ale co? No nic nie zrobimy. Nic nie poradzimy na to. I tutaj sobie wyciągnę to wyzwanko od Justyny. Sprawdźmy, ile tu jest. 4 plus 3 plus 9 plus 4 plus 5 plus 3. 28. 2, 4, 6, 8. Zgadza się. To wezmę sobie tak. 5, 6 i 8. I dobra, te wkładam z powrotem, bo oba są nowe. A tutaj włożę sobie do moich ukończonych. Tu właśnie mam to od Justyny to ukończone na tym filmiku, który się nie chciał wgrać. I tu łącznie mamy, no poczekajcie, może się uda jeszcze zamienić. 30, 30, 42 zł będzie. O tak i tak. I to na razie poczeka sobie na pozostałe wyzwania Justyny i wtedy przełożę do koperty celowej. Dobra, to wrzucam tu, to wrzucam tu. To już bez znaczenia kolejność jaka będzie. A nie, to najpierw to musi być na pralkę. Tak, o, i tak. Dobrze, no to w tym filmiku, kochani, by było wszystko. Zaproszę Was na kolejną bitwę, bo zostało mi jeszcze kasiurki. Niektóre dziewczyny narzekają, że nie mają drobnych. Zobaczcie, udało mi się wymienić. <laughs> I moje żelazko jest dosyć ciężkie, ale to czeka na swoją kolej. Dobra, tutaj jest to wyzwanko. Myślałam, że gdzieś indziej wsadziłam. Tak, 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 tak. Cieszę się, że mogłam rozpocząć nowe wyzwanka, że się udało ukończyć jedno. Dobrze, moi drodzy, no to co? Widzimy się niebawem. Jest naprawdę 21 minut gadam. Sorry, zanudziłam Was na pewno. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia niebawem. Pa!